Hejka, dzisiaj generalnie zwariowany <laughs> dzień, w każdym razie lecę teraz szybko, bo jadę po laptopa nowego. W poprzednim vlogu jakoś wam mówiłam, że nigdzie go nie mogę go dostać, w końcu mi się udało, ostatnia sztuka na mnie czeka i muszę szybko lecieć, bo jeszcze godzinę tylko mam go zarezerwowanego, więc cały dzień po prostu wariacji, bo musiałam szybko pieniądze ogarnąć, musiałam dowiedzieć się tam odnośnie kupna tego laptopa kilka rzeczy. Jadę w dodatku sama. Mm. A dobra, lecę szybko, później wam poopowiadam, bo za chwilę mi odwołają rezerwację i znowu tego laptopa nie będę miała, więc nie cieszę się, dopóki już go nie będę serio miała w ręce. Chcę wam pokazać tę inspirację na prezent, jaki można zrobić, czy to dziecko, czy starszej osobie. Jeżeli ktoś lubi słodycze Kinder Niespodzianki, słuchajcie, wzięłam zwykły pojemniczek od jajek, od wszystkich jajek, pomalowany na czerwono, tutaj przyczepione farbką, tutaj przyczepiona jeszcze czapka Mikołaja, wypełniona siankiem, takimi listkami i powkładane Kinder Niespodzianki. Słuchajcie, jest to dla osoby, która naprawdę bardzo lubi Kinder Niespodzianki, więc fajna opcja. Myślę, że znaczy na początku by się nie zczaiła, że tutaj jest coś innego niż zwykłe jajka, ale patrząc na to, że wiadomo, że jest pomalowane, no to się zczai, ale chodzi mi o sam pomysł i no taka inspiracja dla was. Miały być świąteczne kinderki, niestety nie było, także niestety zwykłe, a później już się skończyły zwykłe i z jakimiś rzeczkami. No w każdym razie uważam, że to jest naprawdę fajny pomysł. I niestety wstawiam to we vlogu już po świętach, ale no byłam do tego zmuszona, no bo ta osoba ogląda moje vlogi, także no dajcie znać, czy wam się podoba taki prezent i czy chcielibyście dostać takie opakowanie jajek. <laughs> Oglądam właśnie filmik z tego, z ostatniego dancehallu, jak byłam. Tak mi wkręciła się ta muzyka i cały czas po prostu ją słucham i sobie właśnie teraz powtarzam ten układ, bo mi się mega spodobał. Będziemy się żegnać z moim starym laptopikiem, który służył mi bardzo wiele lat. W sumie jeszcze się nie żegnamy, bo jeszcze muszę go mieć, bo nie mam przejściówki do nowego laptopa i się strasznie wkurzam, bo generalnie kupiłam. O, Ech, jakie to ciężkie w ogóle. Kupiłam nowego laptopa, bardzo długo y, za nim chodziłam. Laptop, który zamówiłam w październiku, to również był MacBook Pro, e, tylko że tam był ten stary procesor, mm, a teraz mam z tym nowym procesorem M jeden. Tylko tak, już mi się nie podoba pierwsza rzecz, że on jest bardzo ciężki. W sklepie on się taki ciężki nie wydawał. Mam nadzieję, że to jest jeszcze zasługa tego, że ten karton, ale no w kartonie w sumie dużo rzeczy nie ma, mm, więc wątpię, żeby on... Jezu, Żeby on jakoś tam super przeciążał mi. Rzecz pierwsza, że jest cięższy. Rzecz druga, że ma tylko wejście C. Ja po prostu teraz potrzebuję milion przejściówek, żeby móc cokolwiek zrobić na tym laptopie, żeby móc podłączyć pendrive'a, żeby móc podłączyć kartę od aparatu, żeby nagrać film, znaczy żeby zmontować filmik. Ja nic nie mogę zrobić na tym laptopie. Problem był, bo to jest ta gwiezdna szarość, a ja koniecznie chciałam ten kolor. Dobra, lecimy. Aha, to się tak otwiera. Jestem na maksa zła o te wejścia, bo kto to wiedział, żeby laptop nie miał nagle wejścia U S B albo wejścia do karty. W sensie, okej, rozumiem, jakby tego U S B nie miało i był cieńszy, ale on jest grubszy niż ten R, a nie ma tych wejść, więc no sorry, nie czaję tego. Ja myślałam, że z jednej strony są dwa wejścia, a z drugiej strony jest jedno, ale z drugiej strony w ogóle nie ma. Więc wychodzi na to, że nawet teraz jak będę podłączać sobie... Nie no, kolor jest ładny. Yy, że nawet jak będę teraz podłączać sobie port, w sensie, wiecie, e, adapter, jak będę sobie to podłączać, żeby mieć do U S B albo do karty S D, to nie będę mogła w tym czasie nawet go ładować. Nie no, hit po prostu. Dobra, trochę lżejszy jest. Okej, właśnie mogę sobie teraz porównać, póki się załączam. Nie no, dobra, okej. Co do tego nie jest źle, co do wielkości super. Yy, wielkość jest mniejszy nawet.
Drücke die Eingabetaste, um Deutsch als Standard.
Nie, nie chcę niemieckiego, proszę nie! Nie mamy wejścia U S B ani do kart S D, ale mamy przynajmniej ładowarkę. To trzeba doceniać, ja mówię teraz poważnie, że trzeba to doceniać, gdyż iż w najnowszych iPhone'ach dwanaście nie mamy nawet ładowarki dodanej, już nie wspominając o słuchawkach. Dobra, tutaj laptopy <laughs> obydwa są za mną i zaczyna się konfigurować, w sensie przenosi dane z mojego starego Maca, tylko jeszcze do końca nie wiem, jak to działa, bo ja myślałam, że muszę najpierw się zalogować na iClouda, a on podobno według sieci Wi-Fi to przenosi danych. Oj, czyżbym już psuła? To niech się tam konfiguruje. Ja wam chciałam jeszcze tylko szybciutko powiedzieć o tym, co napomknęłam tylko wcześniej, o obsłudze klienta. Gdyż laptopa kupowałam w iSpocie, jak wszystkie moje sprzęty Apple'a, nie wiem, po prostu mam tak, że wszystko kupuję w iSpocie. O! Mam naklejki. Wiem, że też jest Cortland, o czym na początku zapomniałam i, i nie patrzyłam tam za laptopami. Natomiast jednak wybrałam się do Cortlandu jeszcze dwa dni temu, trzy dni temu, jak kupowałam tego laptopa, bo chciałam jeszcze się tam coś dowiedzieć i może tam bym kupiła po prostu, ale że miałam też zarezerwowanego jedną, jedyną sztukę, bo ostatnia sztuka w iSpocie, to wiedziałam też, że muszę tam pojechać. Ale jak zajechałam do Cortlandu, panowie byli bardzo mili, udzielili mi informacji tych, co chciałam, bo dopytałam jeszcze o to, o to, jak na przykład S E O, pozycjonowanie, e, jakieś takie programy, czy ten laptop to uciągnie i tak dalej. E, prosiłam też o takie małe porównanie Air do Pro.
I naprawdę, no, co chciałam, to mi odpowiedzieli, byli przemili. E, natomiast w iSpocie, pomimo tego, że tam kupowałam laptopa, wydawałam mnóstwo kasy tam, to panowie średnio chcieli mi udzielać informacji. Jak zapytałam, czy na przykład bym mogła poprosić o pomoc, um, jakbym miała problem z przegraniem plików z jednego do drugiego laptopa. Wiadomo, że pewnie i tak by mi się nie chciało jechać, ale po prostu zapytałam uprzejmie. Dostałam odpowiedź, słuchajcie, że nie, że nie ma takiej możliwości, gdyż mają za dużo roboty, że wie, że taka usługa kosztuje, ale mimo wszystko na to czasu nie ma. Jak chciałam tylko zapytać o coś w sprawie jeszcze tego laptopa nowego, o jakieś tam parametry, to dostawałam takie odpowiedzi, byle jak odpowiedzieć, byle by było i na tej zasadzie. Um, ja nie mówię, że w każdym ispocie tak jest, dlatego że co prawda hmm, byłam w Avenidzie, to tam po prostu są tak niekompetentni pracownicy, mam wrażenie, e, bo dostawałam totalnie inne informacje niż dostawałam później. E, na przykład pytałam, czy można zamówić laptopa, pan mi powiedział, że nie, że nie wiedzą też, co będzie w dostawie. Okej, zgadza się. Ale na przykład poszłam do Starego Browaru, do iSpotu i tam mi już pan powiedział, że e, mają taką listę oczekujących i tam na przykład można zapisać. E, później była, ostatecznie kupiłam to w iSpocie w Poznaniu, bo tam była ostatnia sztuka e, w całym Poznaniu. Mm, no i właśnie tam na początku był taki miły pan przez telefon, który mi rezerwował tego laptopa, więc w porządku. I wiem, który to chyba był, bo jak pojechałam już tam po niego po kilku godzinach, to on, wydaje mi się, że to jest, był taki jeden pan, który później w sklepie też był miły, ale pan, który mnie już obsługiwał, niekoniecznie był miły. No więc średnio troszkę. Jeszcze pamiętam, że też go pytałam o coś tam w sprawie laptopa, chciałam jeszcze się dowiedzieć. Kurczę, wydaje się naprawdę dużo kasy w tych sklepach, a oni tak totalnie mam wrażenie, że olewają tych klientów. Um, więc to trochę średnio, co nie? A w tym Cortlandzie miałam to porównanie, że znowu na infolinie w Cortlandzie średnio był pomocny pan, dlatego że poprosiłam go o jedną informację, to mnie olał i powiedział, że mogę sobie to sama sprawdzić na stronie. E, ale mm, później w sklepie w, na Ratajczaka to było, naprawdę byli bardzo sympatyczni e, i dlatego o tym mówię, bo po prostu mnie takie rzeczy zaczynają denerwować. Ja wiem, że e, ludzie są nerwowi, że jest pandemia i tak dalej, ale kurczę, ludzie, którzy mają pracę, naprawdę niech to doceniają i niech są mili dla klientów. Ja nie mówię, że jakoś przesadnie, ale no trochę szacunku wypada mieć dla klientów. Ja też pracowałam z klientami, pracowałam w gastronomii, musiałam też znosić różne humory klientów, ale nigdy nie byłam dla nich chamska. Zawsze po prostu ugryzłam się w język w razie co, gdybym musiała i tyle. Tym bardziej pracując w takich salonach, gdzie ludzie, którzy tam przychodzą, wydają no dość sporo pieniędzy. Kabel przynajmniej jest długi.
Więc dobrze. Ale znowu kolejny minus jest taki, że Maci były bardzo chwalone za ich ładowarkę. To, że była tutaj z tej strony magnetyczna. I w momencie, gdy pociągnęło się kabel, to ten kabel od starych Maców się odrywał automatycznie. A w nowych niestety jest normalne wejście, także tego nie będzie. Było super w starych, dlatego że jak ktoś ci nadepnął na kabel, pociągnął, to ładowarka po prostu się odrywała, a nie laptop nie zleciał ze stołu, więc... Ja klasycznie się z wami nie pożegnałam na vlogu, <laughs> dlatego muszę to dogrywać, bo właśnie jestem w trakcie montowania tego filmiku. E, także chciałam tutaj z wami pożegnać, powiedzieć właśnie, że święta minęły. Miał być ten filmik w ogóle dwudziestego piątego grudnia, tak miałam w planie. Natomiast mi nie wyszło, dlatego że były święta, jednak uznałam, że spędzę ten czas bardziej z rodziną i poświęcę się temu niż montowaniu. I generalnie przed chwilą montowałam to moje marudzenie odnośnie laptopa i poucinałam tam dobre dziesięć minut, bo tak to byście musieli sobie dwadzieścia minut mojego marudzenia, jaki ten laptop jest zły. Byłam chyba w jakichś takich <laughs> emocjach negatywnych, nie wiem, ale na szczęście już mi to minęło i teraz jest lepiej, już powoli się do niego przyzwyczajam. Co prawda mam problem z um, Google Chrome, dlatego że ciągle mnie wyrzuca. Nie mogę odinstalować nawet tego Chroma i zainstalować na nowo. Tutaj się pojawił troszeczkę problem. Kupiłam też przejściówkę. E, udało mi się kupić taką, o, tutaj zobaczycie, taką na jedno wejście, taką mniejszą, bo te porządne takie przejściówki zazwyczaj są na dwa wejścia i tak jak wam mówiłam, że jeżeli podłączę przejściówkę, a adapter, to nie będę mogła już nawet podłączyć ładowarki do laptopa, dlatego chciałam na jedno. Wydaje mi się, że to jest trochę gorsze, ale no nie wiem, wszystko mi ładnie przesyła, póki co jest ok, także mam nadzieję, że tak zostanie, bo jednak wolałam mieć na jedno wejście niż na dwa. Także mam nadzieję, że wasze święta również były udane. No i do zobaczenia, pa pa!